Cześć, witam was serdecznie na moim kanale, z tej strony Karolina i witam was w Robloxie, w naszym wyzwaniu, które no, zapodała mi Kasia. Dobra, kochani, jeśli chodzi o mleka, jeśli chodzi o mleka, moi drodzy, ja tutaj w jednym takim fajnym świecie, <laughs> w jednym takim fajnym świecie widziałam mleczka. Widziałam mleczka, także sobie tam pójdziemy. Pójdziemy sobie tam i to było Candyland i ja po prostu przy montowaniu zauważyłam, że mam tam niezebrane mleko i też właśnie daliście znać w komentarzu, żebym troszeczkę tak y, patrzyła. <laughs> Okej, i to było w, w lesie, jedno było w lesie, tak do drzewka przyczepione. Czy ja się skapnę? Czy ja się skapnę, bo mi bardzo zależy na tym, żebyśmy poszli do kolejnego świata. E, tak, że no... No nic, zobaczymy, zobaczymy, gdzie to mleko było. Ono było tak do drzewa przyczepione, tylko w którym to było momencie? O, ja szłam w tym kierunku. Jezu, jak ja znowu je ominę, to będzie hit. To będzie hit. I chyba będzie ten hit. Ja nie wiem, ja jestem taka ślepa, jak gram w tą grę, a na montażu widzę, nie? I ja nie wierzę, ej, bez kitu. O, matko. Ja poważnie nie widzę. Mi się wydaje, że to było gdzieś tutaj. Dobra, no nic, trudno. <laughs> Okej, ale idźmy po jedno mleko tutaj było pod... Mm... Czekajcie. Zaczekajcie, zaczekajcie, bo ja gdzieś tutaj się nie mogłam dostać, nie? To nie było w tym? <laughs> Chyba nie. W tamtym miasteczku. Tym, w tym miasteczku. Dobra, tutaj nie było, ale było tak gdzieś tutaj na widoku z tymi piankami. Z tymi piankami. Ej, a one się przemieszczają? A chyba, że one się przemieszczają. Ej, serio nie ma. Ja nie, o, jest tam. Widzicie, ja jestem ślepa, jestem po prostu ślepa. E, dobra, gorąca czekolada mleczna. Okej, dobra. No to nic, no to tamtego to ja chyba nie ogarnę. E, tak szybko jeszcze sobie popatrzę. Gdzie ja mogłam jeszcze jakieś mleko nie ogarnąć? Czyli na tym pierwszym świecie tam chyba się nie mogłam dostać? Nie, drugim. Dobra, chwila. Jeszcze tak popatrzę i spadam stąd, no bo y, tak, ja tutaj widziałam na pewno mleko w tych drzewach w montażu, a teraz ja jestem ślepa i pewnie znowu jak będę montować, to znowu je zauważę i to tak będzie. To tak będzie.
Bo chcę szybko i to jest mój błąd. Mój błąd. Ale chcę przejść do kolejnego. No nic, dobra. Jeszcze tutaj najwyżej się wrócimy. Tak, no jeszcze tak patrzę. Ach. No dobra, trudno. Trudno, trudno, trudno. Ważne, że choć jeszcze jedno mleczko sobie ogarnęłam tutaj. Eee, no. No dobra, wracajmy. Wracajmy. W ogóle dobrze, że się tu biega. Bardzo dobrze. Ja nie wiedziałam, że tu można biegać. Naprawdę, ja byłam pewna, że się nie da biegać. A tutaj jak najbardziej się da biegać, także to jest na, mega na plus. E, tak, chcę się teleportować. Mhm. Dobra, no i jesteśmy tu z powrotem. Siup, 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 tak, zebrane, wiem, wiem, wiem. Myślałam, że... Ach, myślałam, że znowu się zbierze, że... Ej, ale fajne rzeczy. Dobra, ej, nie patrz, nie patrz na te rzeczy, nie, nie. Dobra. Mm, czyli co? Toyland, tak? Jest kolejny. E, zaczekajcie, tutaj mamy główna ziemia. Chyba że na tej głównej ziemi, gdzie ja to nie mogłam wleźć? Ja to nie mogłam wleźć. Gdzieś, o, tutaj. Dobra, chodźmy jeszcze tutaj, zbierzemy to mleko. Yy, bo tutaj nie mogłam pod ten mostek wejść. Bo miałam za wysoką postać. Okej, dobra. Niebieskie mleko. Dobra, wracamy się. I kolejne miasto to jest Find the Milk, przestrzeń, space. Eee, najwyżej nie będziemy tak po kolei wchodzić. O, zobaczymy. O, jest tutaj. Dobra, wejdziemy po kolei. Dobra, tak. Także lecimy do nowego miasta. Jestem bardzo ciekawa właśnie, jak tutaj będzie. Mam nadzieję, że będzie spoko. I że szybko coś znajdę. Ale to ładnie. Boże, a jej te krainy to mi się naprawdę mega podobają. Bardzo. Dobra, tak tutaj sobie popatrzę. Ja oczywiście będę starała się rozglądać, no ale wiecie jak jest. Wiecie jak jest. <laughs> mm. Jak coś, to dawajcie znać. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło. Będzie to na pewno duża pomoc. No, żeby ten film sięgnął gdzieś wyżej, wiecie o co chodzi. Okej. Tutaj nic. Tutaj jest. Czy ja zginę, jak tu wejdę? Mleko meteorytu. Myślałam, że zginę, ale nie zniknęła, nie zginęłam na szczęście. Dobra. Co to jest to zielone? Czy to zielone mi pokazuje mleka? Wątpię, wątpię. Mm. Ale jest tutaj na pewno ciekawie. A! Gdzie ja jestem? O, mleko. Mleko U F O. Mamy mleko U F O, moi drodzy. Także ja chyba muszę zginąć.
No nic, stąd się nie wydostanę tak normalnie, także się teleportujemy. Dobra, fajnie, że to na początku sobie załatwiliśmy to mleko U F O właśnie. E, także rewelacja, tutaj w kwiatuszku nie ma. Na pewno nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Powinno być, ale nie ma. Mm, okej. Tam gdzieś u góry na pewno będzie. Tu w tych kryształach nie widzę. Staram się rozglądać, ale tutaj jest trochę ciemno i dla mnie będzie to troszkę trudne. Przez to, że jest ciemno. Jak tam się dostać w ogóle na górę? Nie mam zielonego pojęcia na razie. O... Dobra, chodźmy tu. Co to jest? Tu można wejść? Gdzie ja jestem? Tu musi być jakieś mleko. Ej, nie, no nie, nie, nie. Ej, nie ma. Ej, byłabym przekonana. Kuźwa, gdzie ja jestem? Matko jedyna, patrzcie, gdzie ja jestem. Dobra, ja tak sobie będę tu łazić. Takie... A... Żyję? <gasps> Żyję. <laughs> Dobra. Nie wiem, gdzie mnie walnęło tutaj, ale wejdę sobie na samą górę. I nie mam mleka. Serio? Boże, ej, powiem wam, że tu będzie kiepsko w moim wydaniu. Jestem ciekawa, jak Kasi tutaj pójdzie. Maskę założyłam. Bo tak w ogóle. Yy, no. Tutaj też nie ma, nie ma. Ej, nie ma. Mogę tu wejść jakoś? Nie. No, sorry, jak coś mam katar. To jest no nie katar, tylko tak, no nie wiem. Ja pierniczę, ej, naprawdę to będzie kiepski odcinek. Nie. O, w końcu. Kosmiczne mleko do jajek. W ogóle ile tutaj możemy mlek znaleźć? dwadzieścia? Że niby gdzie? No, ewidentnie kosmiczna sfera nie jest dla mnie. What? A, Nie, to ewidentnie nie jest dla mnie. Dobra, chodźmy na prawo. Jak nam na lewo mi nie idzie, to może na prawo pójdzie? <laughs> Ja nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. I naprawdę, to, to dajcie znać, jak wam szło tutaj. <laughs> Było mi niesamowicie ciężko. Mm. Zaczekajcie, jakie te mleka, jak one się nazywają? Mleko meteorytu, kosmiczne mleko, mleko U F O, mleko teleskopowe, mle ziemskie mleko, mleko kometowe, shooting star, mleko grawitacyjne, mleko paliwowe, mleko Ironmana. No to powiem wam, takie średnio mi to pomogło. Mleko z czarnej dziury. Gdzie jest czarna dziura? Ogólnie ciężko mi się tutaj wspinać. Dobra, chodźmy tutaj. Tam jest rakieta, to tam będzie. Dobra, ale widzę tu drabinę. To jest dobry znak. Dobra, może jeszcze tam, tam nie będę wchodzić. Okej, fajnie, że potem mogę się wspiąć, ale jak ja mam się tam... Tam chyba nie ma mleka, mam nadzieję. Mam nadzieję. Dobra, no nic. Ym, Będę szukać, będę szukać. <laughs> No nie? Znajdę. Znajdę może, może. Zaczekam. Zaczekam. Nie wiem, czy coś tu się wydarzy. Hmm. No coś powinno. Coś powinno, no bo nie bez przyczyny to jest tu. O, nie. Znowu U F O. Znowu U F O. Kurde, myślałam, że coś, coś się tu stanie fajnego, ciekawego. Mm. Nie wiem. Wow! Chodzę. Aha. I co teraz? Nie widać. Ja chodzę? Chodzę czy nie chodzę?
Aha, jestem tu. Coś... No nic, będę łazić, tylko nie wiem, w którą stronę. O, może tak. O, może... W... No, to tutaj musi być na bank mleko. Musi być na bank mleko, ale... Obawiam się, że ja go nie znajdę. Bo jest tak ciemno. Chwila! Jest! Kuź... Jest! Mleko z czarnej dziury. Dobra. Świetnie. Okej. No dobra. <laughs> Sprawdzam, czy to się na pewno nagrało, nie? Okej, dobra, no to lecimy sobie tutaj. Czyli tutaj mieliśmy mleko z czarnej dziury, okej. No. Także spoko, co tam jest? No mi się wydaje, że tam coś powinno być. Kurczę, nikogo tu nie ma, wiecie, ale tak spoko by było za kimś łazić. Mm. Nie no, tam musi coś być. Dobra, ja tam wejdę. Ja nie wiem jeszcze jak, ale jakoś tam wejdę. Jakoś tam wejdę. No nic, chodźmy tędy. Chodźmy tu. Aha, bo to jest ten budynek. Jeszcze raz tam wejdę. Bo to na pewno musi tu być. Musi tu być jakieś mleko. Mm. Dobra, maskę mamy, bo nie bez przyczyny jest tutaj maska. Mm-mm. Gdzie ja wpadłam? No, świetnie. Wleciałam gdzieś. Toksyczne mleko, patrzcie. Przez przypadek. To był czysty przypadek. A jak się teraz stąd wydostać? Ciekawe, czy to jest jedyne mleko tutaj. W tym budynku. No nic, no nic. Lecimy dalej. W meteorycie byliśmy. Także lecimy dalej, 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 dalej. No nic, no tutaj za wiele mleka nie znajdę. Raczej. Bo zanim ja w ogóle ogarnęłam, gdzie te mleka mogą być. <laughs> Ale wydaje mi się, że w tamtym budynku jeszcze może być jakieś mleko. Znaczy to chyba za mało. E, dobra, tutaj wejdźmy. Jeszcze raz. E, ja tutaj znalazłam coś? Nie pamiętam. Chyba tak.
Coś się wydarzy? Nie. A tu? A, okej. Mm, mhm. Nie no, to tutaj też musi być jakieś, tylko gdzie? Boję, że ja zlecę. Nie ma. Gdzieś tam było, nie? Że mleko, mleko... Jest. Jest? Jest tu. O matko. Księżycowe właśnie. Właź tu, na górę. Okej, zeskoczmy. Czyli ja muszę się jakoś y, dostawać do tych ml, y, światów. O, do tych światów. A tutaj co będzie? Jaki tu świat? Jaki tu świat? Mhm, to jest tu, co ja zleciałam. Także okej, dobra. <gasps> Kuźde. Dobra, będę musiała tutaj się dostać jakoś. Gdzie to było? <laughs> Jezu, ten czas goni. Okej, tu był ten meteoryt. Lecimy, lecimy dalej. Tam coś jest. Tylko jak ja tam wejdę? Po drzewku? <gasps> O, jest. Dobra. Ej, gdzie ja jestem? <laughs> Nie, ja chciałam po tamto mleko iść. O nie. Okej, dobra, a tu gdzie ja jestem? No nic. Wejdźmy w takim razie tutaj. Nie. Nie, jeszcze raz, dobra, okej. Ale dobra, ja wiem, gdzie jest mleko. Nie. O, już się bałam, że utknęłam i będę musiała się restartować, nie? Dobra. Aha, no to super, no. A, tu jest otwarte, okej. No. Oki, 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 oki. Jest. Mleko? Mleko Ironmana. Nieźle. Dobra, restartuj się. To nie ma czasu. Nie ma czasu. Dobra, jeszcze raz lecimy. Jeszcze raz. Tam jest ten wodospad. A tutaj do góry, żebyśmy się dostali. Okej, tylko jak ja tam... Mm, wejdę. O, tam to drzewo.
Patrzcie, byłam tu przed chwilą, nie? No. Come on, właśnie. Ach. No nie umiem wejść na górę. O, dobra. A tu nie ma czasami jakiegoś? Nie. Dobra. No nic, ale ważne, że się... Ja myślałam, że się dostałam. A to taki psikus. Okej. Najgorzej jest z tym wspinaniem się dla mnie. No pewnie inni to już są tacy obcykani. Serio. <sighs> Nie. Okej. Siup. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, tutaj sobie wskoczymy tak. Okej. No, leć. Dobra, mamy to. Mamy kolejne mleko. Mleko teleskopowe. Yy, dobra. Tu już byliśmy. Tu się będę mogła chyba wspinać? Tak. No, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Nie. Aha, jeszcze utknęłam. No, świetnie. Mogę wyjść? Nie mogę. Dobra, restart. <laughs> Restart. Tu, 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 tu. Chociaż muzyczka jest fajna. No dobra, jak tam ogarnęliśmy to mleko. A to co to jest za wejście? Można tu wejść? Nie. A może można, tylko ja nie wiem jak. Też tak może być. Też tak może być. No, także czas ucieka. Niestety. Ale być może... Okej. Dobra, nieważne. Znak zapytania. Eee, raz. zero, zero, zero? Nie. dwa, jeden, trzy? N, zero? Nie. trzy, dwa, jeden? <laughs> trzy, cztery, dwa. Ja clear. trzy, dwa, jeden. Nie. Nie znam hasła. Skąd ja mogę to hasło wziąć? Ej.
To pewnie jest mleko. No nic, nie znam hasła. trzy cztery jeden? trzy cztery dwa? Dobra, nieważne. Nieważne, może tu gdzieś jest to hasło gdzieś ukryte. Nie mogę wejść, okej, dobra. No nic, tam pewnie jest mleko. Na sto procent. Na sto procent, ale ja nie wiem, nie wiem jakie hasło jest. Yy... No, także no trudno. Okej, tutaj byłam? Byłam tutaj? Nie pamiętam. Wejdźmy. Nie, nie byłam. Ziemskie mleko tu powinno być. Gdzieś u góry? Na dole? O, jest tutaj. Okej, ziemskie mleko. No, super. No nic, no. Tam jeszcze nie byłam. Tam, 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 tam chcę iść, tam. Tam, na sam koniec. Czemu ja się tak nie oddalałam? Lepiej widać wszystko. Okej, dobra, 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 dobra. I gdzie to było? Tam muszę się przedostać. Dobra, chodźmy tędy. Okej. Ile ja mam w ogóle tych mlek? dziewięć na dwadzieścia, no ja was proszę. Jest, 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 jest. Właź do środka. E, mleko grawitacyjne. Okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. No nic, no, więcej nie uzbieram. Niestety. Nie ma szans. Ale może następnym razem jeszcze tutaj się wrócę. Możecie dać mi jakieś podpowiedzi, gdzie powinnam się właśnie tutaj udać, żeby znaleźć mleko. Możecie mi napisać, nie obrażę się. Kasia tam nie musi wiedzieć jak coś. Dobra, a tutaj na górę jakoś nie. Tu coś jest. Tam jest mleko. Okej, tylko jakie tam... Yy... O. Mhm. Jak ja mam tam wejść?
No właśnie, tu się nie da za bardzo. A tam jest. Chyba. Prawdopodobnie. Ach. Dobra, no nic, no nic. Ja spróbuję sobie to ogarnąć w następnym odcinku, moi drodzy, bo niestety już czas mnie goni. Także no, będę musiała się z wami żegnać. Jest mi bardzo przykro, że tak mało mleka zebrałam, bo po prostu to jest jakiś dramat, to jest jakaś paranoja. Ale mam nadzieję, że właśnie w następnym odcinku to sobie dogramy. dziesięć na dwadzieścia, no słabo, słabiutko, słabiutko. Dobra, no to nic. Dajcie znać, gdzie są jeszcze mleka. No. Możecie napisać w komentarzu. Trzymajcie kciuki za mnie. Zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i do następnego czwartku. Cześć!